Bohaterem jesiennego odcinka wideo newslettera Łukasiewicz I T R jest Wojciech Ligier. Ukończył studia magisterskie na kierunku automatyzacja i robotyzacja procesów produkcyjnych na Wydziale Inżynierii Produkcji Politechniki Warszawskiej. Miłośnik nowinek technologicznych wszelkiej maści, zwierzątek i gier komputerowych. Dumny ojciec myśliwskiego, zaprzęgowego i stróżującego psa oraz ogrzewacza łóżka, samojeda Appy. W wolnych chwilach lubi odpoczywać, najlepiej nic nie robiąc, zostawiając wszystkie swoje myśli w pudełku nicości. Od niedawna jazda na rowerze i pływanie kajakiem sprawia mu wiele frajdy i radości, ale największy fan czerpie z gry w bowling, o czym przekonacie się już za chwilę. W Łukasiewicz I T R zajmuje się szeroko pojętą automatyką, project manager linii do produkcji masek ochronnych. Mówi, że rysowanie schematów za biurkiem nigdy nie daje tyle wiedzy, co praca z faktycznymi urządzeniami i klientami. Poza czterema ścianami własnego biura zobaczyć można naprawdę wiele cudów techniki i poznać naprawdę fascynujących ludzi. A to, że czasami maszyny kompletnie nas nie słuchają, a przy uruchomieniu żyją swoim życiem? Cóż, to kolejny dzień w pracy automatyka. Poznajcie Wojtka.
Cześć Wojtek. Jak tam linia?
No, no jeszcze ostatnie szlify i wypychamy.
Jutro do Łodzi nie pojedziemy, dzisiaj tym bardziej. Może zorganizujemy inną łódź, bo mamy pewien plan. Jutro szkolenie rano i po szkoleniu zabieram Cię w pewne miejsce. Także myślę, że to już jest czas na wyjście.
No dobra.
Lecimy. Także czapka i lecimy. Jak Ci się podoba, Wojtek?
Elegancko.
Tak?
Naprawdę fajna miejscowa. Jest tutaj naprawdę pięknie.
Miejscowo jest super. Mieliśmy przyjechać na kajaki. Eee, rowerki wodne też odpadają, bo zostają przetransportowane do garażu na zimę. No i bunkrów też w sumie nie widzimy, ale i tak jest fajnie. Eee, jest centrum bowlingowe, możemy pójść się sprawdzić. Słyszałem, że jesteś grubym graczem, także, a ja Trentem Boltem jakiś tam super ekstra nie jestem, więc może mam jakieś szanse. Zobaczymy, czy nie?
Możemy się sprawdzić. Nie wygrasz tego.
Tak? Okej, zobaczymy.
Wojtek, nowy rekord toru, nie mam o czym gadać, znowu przegrałem, więc może następnym razem się uda w czymś innym.
Zobaczymy. Teraz piłkarzyki.
Gratulacje jeszcze raz, piłkarzyki.
Okres letnio-jesienny nie pokrzyżował planów organizacyjnych imprez i działań związanych z produkcją oraz prezentacją rozwiązań Łukasiewicz I T R. Był to gorący okres zarówno pod względem temperatury, jak i spotkań. Od wielu lat targi stawały się chlebem powszednim branży R and D. To tutaj zwiększaliśmy zainteresowanie swoimi produktami i tworzyliśmy nowe możliwości biznesowe. Jednak rok dwa tysiące dwudziesty zmienił wszystko. Na te wydarzenia branża przemysłowa musiała czekać ponad dwa lata. Zmienił się termin i okoliczności. Nie zmieniło się jedno. Niebywała energia bezpośrednich relacji. Gwar biznesowych rozmów i dźwięk pracujących maszyn powróciły na halę M T P wraz z czterodniowymi targami I T M Industry Europe. Innowacyjny świat przemysłu. Tłumy zwiedzających, zadowoleni wystawcy, tak można podsumować sukces minionej edycji wydarzenia. Ponad trzystu czterdziestu wystawców z Polski i z zagranicy pokazało swoją ofertę podczas tegorocznej edycji targów I T M Industry Europe. Na wspólnym stoisku Instytutów Łukasiewicza Łukasiewicz I T R promował swoje osiągnięcia z zakresu zgrzewania ultradźwiękowego oraz pieców cieplno-chemicznych. Wydarzenie trwało od trzydziestego pierwszego sierpnia do trzeciego września. Nie mogło nas również zabraknąć na bielskim Energetabie. Międzynarodowe targi energetyczne Energetab dwa tysiące dwadzieścia jeden to wydarzenie, na którym również nie mogło zabraknąć naszych produktów oraz specjalistów. Energetab to największe w Polsce międzynarodowe targi nowoczesnych urządzeń i technologii dla energetyki oraz doskonałe miejsce promocji i budowy wizerunku firmy. Tak duża frekwencja, występująca w cieniu epidemii koronawirusa, pozytywnie zaskoczyła nas, jak i również ponad dwustu siedemdziesięciu wystawców, wśród których dominowały firmy krajowe, chociaż pojawiło się kilkanaście firm z dziesięciu krajów europejskich. Za nami trzy dni wypełnione prezentacjami naszego autorskiego systemu do pomiaru temperatury w rozdzielnicach średniego napięcia i rozmowami z profesjonalistami z branży energetycznej. Do zobaczenia za rok.
Ostatnią imprezą targową w tym okresie były kieleckie targi Plastpol. Plastpol to przepis na biznesowy sukces w przetwórstwie tworzyw sztucznych. W dniach od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego września nie brakowało najnowszych technologii z zakresu przetwórstwa tworzyw sztucznych i gumy. Na tegorocznym Plastpolu obecnych było sześć tysięcy odwiedzających, trzystu wystawców z dwudziestu dwóch krajów i ponad cztery tysiące metrów kwadratowych powierzchni wystawienniczej. Choć wystawa nieco mniej okazała niż w poprzednich latach, to nadal wydarzenie spełniało swoją podstawową funkcję. Było skuteczną platformą biznesową. Łukasiewicz I T R na swoim stoisku zaprezentował pełną ofertę z zakresu zgrzewania ultradźwiękowego, między innymi systemy zgrzewania ultradźwiękowego Sonic Welder dla przemysłu cztery zero składających się z następujących elementów: generatory Sonic Blaster, przetworniki Sonic Converter, boostery Sonic Booster, sonotrody Sonic Horn. Chcemy w tym miejscu podziękować wszystkim, którzy odwiedzili nasze stoisko na targach Plastpol za inspirujące rozmowy i za zainteresowanie naszą ofertą. Mamy nadzieję, że spotkamy się już za rok. Okres jesienny to nie tylko targi, ale również podnoszenie kwalifikacji zawodowych poprzez szkolenia. W dniach od trzydziestego września do pierwszego października odbyło się szkolenie i warsztaty pod tytułem Przemysł cztery zero. Wdrażanie skutecznych praktyk operacyjnych z wykorzystaniem technologii. Szkolenie odbyło się w Pałacu Łochów i obejmowało dwa bloki tematyczne. Tworzenie wartości w projektach Przemysł cztery zero poprzez Design Thinking oraz efektywna komunikacja w projekcie. Dzięki udziałowi uczestnicy poznali ukryte motywatory, czynniki napędowe, przykłady innowacji oparte na empatii w łańcuchu operacyjnym. Zrozumieli proces tworzenia wartości poprzez myślenie projektowe. Poznali modele i procesy design thinking. Przyjrzeli się ciekawym studiom przypadków największych światowych firm. Poznali bliżej proces projektowania skoncentrowany na człowieku. Dziękujemy Łukasiewiczowi za możliwość przeprowadzenia szkolenia. Noc Innowacji to jedno z najważniejszych wydarzeń popularyzujących naukę i wynalazki wśród dzieci, młodzieży i dorosłych. dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku odbyła się pierwsza edycja tego wydarzenia w Łukasiewicz I T R. Była to okazja, by na własne oczy przekonać się, jak cyfryzacja, zaawansowane technologie i robotyka Instytutu zmienia świat. Zaprezentowaliśmy cały przekrój działalności Łukasiewicz I T R w nowoczesnym showroomie zlokalizowanym na warszawskiej Pradze. Była to idealna okazja, by poznać naszych wspaniałych inżynierów, dowiedzieć się więcej o firmie, zobaczyć jeden z najbardziej nowoczesnych zakładów produkcji płytek drukowanych w Polsce, poznać sam proces oraz dowiedzieć się, jakich metod używamy, aby przebadać elektronikę bez potrzeby zaglądania do jej wnętrza. Najmłodszym uczestnikom szczególnie przypadły do gustu prezentowane przez naszych naukowców eksperymenty chemiczne oraz doświadczenia magnetyczne.
Natomiast starszych gości zaskoczył proces szybkiego i ekologicznego zgrzewania ultradźwiękowego oraz specjalistyczna metoda łączenia metali o dużej spójności, czyli spawanie wiązką elektronową. Tegoroczna pierwsza edycja Nocy Innowacji okazała się dużym sukcesem. Odwiedziło nas łącznie ponad dwieście osób, które niezwykle pozytywnie oceniały czas spędzony w Łukasiewicz I T R, między innymi ze szkół podstawowych. Jesteśmy przekonani, że to jedynie początek wspaniałej przygody i popularyzacji nauki pod szyldem hashtag Noc Innowacji oraz Digital Festival.
Co to jest? Jak myślicie? To jest przód, a to jest tył. Jest zielona, ciężka, możecie jej dotknąć.
To taki mały komputer.
To, to jest taki mały komputer i to sprawia, że w, częściowo w waszych domach płynie prąd. A tak w ogóle co wiecie o prądzie?
Satelita sprowadza prąd do ziemi, żeby mogli dzieci oglądać bajki.
Widać prąd, czy nie widać?
Nie. Nie.
Nie widać. A jest bezpieczny?
Nie. Nie. Tylko w jakichś bajkach widać. Że jak dotknie kogoś prąd, to bardzo boli.
To bardzo boli, tak.
Bo moja siostra dotknął prąd.
I gdzie, gdzie dotknął w rękę?
No, w rękę.
Moja mama robiła obiad, no tak, a ja się bawiłam, a u dziadka w pokoju nie zauważyliśmy, że leżał pod wykładziną kabel i to tak jakby niebezpiecznie i był kabel już taki, no, przetarty.
Mhm.
I Kacper dotknął tego i delikatnie go w rękę poparzył. No, tak.
Ale nic mu się nie stało.
Nic.
A wiecie, że to urządzenie właśnie e, odpowiada za to, żeby w naszych e, domach płynął bezpiecznie prąd? Nela?
Ala.
Ala?
Krysia.
Krysia?
Franek.
Franek?
Patrycja.
Patrycja?
Łukasiewicz I T R T V. Witamy serdecznie pana Stefana Karmazę, C E O Vectio Ltd, firmy zajmującej się szeroko pojętym I T. Dzisiaj gościmy Szkołę Podstawową numer dwa w Kobyłce i panią
Dorotę Malinowską.
Witamy serdecznie panią Elizę Wieloch.
Dzień dobry.
Jesteśmy dzień po Nocy Innowacji i w związku z tym chciałem się pana spytać, jak się podobało?
Uważam, że to świetna inicjatywa. Pierwszy raz byliśmy z rodziną czymś takim, no i jesteśmy pod bardzo wielkim wrażeniem.
No myślę, że to jest wspaniała inicjatywa, niezwykle ciekawa dla dzieci i myślę, że wyniosą z tego bardzo dużo ciekawych wrażeń i przede wszystkim dużo się nauczą.
Na pewno są to bardzo pożyteczne inicjatywy. Przyjechaliśmy tutaj z Kobyłki. Jesteśmy klasą taką może nie do końca integracyjną, ale mamy w naszej składzie dziewczynkę z autyzmem i tak myślę, że najbardziej to tak, znaczy aktywizują ją Sama wycieczka, sam wyjazd autokarem już jest dla niej jakimś tam przeżyciem, prawda?
Mhm.
Dziewczynka lubi bardzo kolorować i tutaj właśnie wytrawiała taką płytkę, sama się podpisała i narysowała serduszko.
A co się podobało najbardziej dzieciom i rodzinie?
No na pewno możliwość własnych płytek, no bo jak mogli samodzielnie coś narysować, a później zobaczyć tego efekt, no świetne, naprawdę.
No, myślę, że największe zainteresowanie wzbudziły e, pokazy chemiczne, doświadczenia chemiczne.
E, wybuchy.
Tak, zmiana koloru, <laughs> zmiana koloru w próbówkach.
Były, tak jest.
No ale wszystkie tutaj rzeczy to jest nowość dla dzieciaków, także muszą to pewnie troszkę przetrawić, muszą się zastanowić, ale myślę, że wszystkie te rzeczy były dla nich ciekawe.
Skąd informacja, że tego typu impreza jest organizowana w takim miejscu?
No, ja akurat poprzez social media, na LinkedInie i na Facebooku widziałem Państwo, że organizujecie coś takiego, więc z wielką przyjemnością się zgłosiliśmy.
Super, bardzo dziękuję Pani za, za odpowiedź.
Dziękuję.
Super, dziękuję ślicznie.
Jak nazywał się rosyjski uczony, który wynalazł konserwy? Puszkin.